Witajcie, z tej strony Kazik. Jak widzicie, dzisiaj kolejny odcineczek z gry Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. E, od lewej jest dzisiaj ze mną Jurny Byczek, czyli Mati.
Siemaneczko.
W środku Jurek.
Cześć.
Po lewej. I przed nami jeszcze został Kiełpik.
Siemano.
Także dzisiaj akcja kukurydza. Jak widzicie, standardowo nasze fędziki piękne. E, Kiełpik, do którego Jurny Byczek, Kiełpik, dobra, mój został ten.
Ty jedź pierwszy. Będziesz wszystko wiedział najlepiej.
Nie no, ja jadę ostatni. Jedź, ja, ja, ja pokieruję was.
Okej, no ja, ja nie wiem, gdzie jest pole.
No jedź za Kiełpikiem.
Które to jest pole?
Eee, osiemnaście, no.
osiemnaście?
A w razie jak dobrze z czasem wylądujemy, to jeszcze piętnastkę obrobimy.
No jedź. Wątpię, wiesz? Mimo że macie head headery
Też mi się wydaje, że nie.
No, dwa pola w jednym dniu obrobić to u.
dwanaście metrów macie.
Jedziemy.
Jedź, jedź, Kaźmierz, jedź. Podejdź do płota, jak ja podchodzę.
Tak, już.
<laughs>
Jezu, już mnie wytrąbił. Te fendy mają strasznie wolny skręt, to mnie denerwuje.
Jak taki bardzo realistyczny.
No między znakami to ciężko.
Kurwym, to na zakręcie nie mogę cię brać.
Tak jestem za szeroki.
No, tam chuj.
Ma lusterko?
Ups, miotłonęło mnie.
W sumie w lusterkach cię coś tam widzę.
To na pole jedziemy osiemnaście, a to kawałek.
Wyprzedzasz?
No to daj, jakby się nasunął.
Nastąp się. Wymigacz włączył, ale nie wiem którym. Ups, mała kraksa. Do tyłu.
<laughs>
Nie wycha... O jest.
Widziałeś, jakie ci podziękowanie wysłałem?
Wyhamowałem.
Mi?
Puk, puk.
Awaryjkami za wyprzedzenie?
Nie zdążyłem spojrzeć.
A ja ci nie zjadę, jadź za mną.
No, no widzisz. Kurwa, nie potrzebuję, żebyś zjeżdżał.
Kurwa, jebane znaki.
Ale to jest gówno, panie.
Pa! Prawym pasem go wyprzedzał.
Następny mistrz kierownicy, kurwa.
O co ci chodzi?
To, no w znaki uderzyłeś?
Nie.
A, no to zwracam ho, ho, honor. Bo tu...
Kurczę, jeszcze kamerkę mam źle ustawioną. O, teraz będzie gicior. Patrzyłem, że mam.
Mucej.
Fuck, wyhamowałem.
Czekam, muszę rozłożyć.
Jurka wyrąbało, albo napisał.
Ty, Jurka wyrąbało.
Ta, wyrąbało go.
Ta, bo mi...
Bo stanął na środku, ty.
Dobra, to omiń go i jedziemy. Chyba tylko.
Jak Bakugan się rozłożyłem.
Ups. Uuu. No poszedł.
Wbijać?
No wbijaj.
No.
Wbijaj, wbijaj, to sobie chwilę postoimy, pogadamy. Jak to sypie?
O czym? O czym byś chciał pogadać?
Lipa.
Dobra, już mam dwadzieścia procent tylko.
To ona.
A co mi omija?
Kiełpik. Jurek umiesz. Jurek, koguty wyłączcie. Ja co gadam, Jurek, Kiełpik i Mati.
O bo...
No tak właśnie mówię, do, do kogo ty mówisz, jak ja dopiero wczytuję.
A jak mówicie, że jest lipa, jak jest dziesięć procent już.
No tak, mówię, że dobrze, to mam dobrze lipa. Ja już mam trzydzieści.
No nie wiem. No taki header?
Dobra, mamy przed
Kazik?
A, Jurek jak szybko wbił, lol.
No, co tam, Juruś?
To weź tam y, tira jak teraz, to weź mi przyprowadzić, dobra? Tego jednego.
A jak ja cię przeprowadzę?
No byś nie...
Tak synchra.
No dobra, dobra, nieważne.
Ja łucem.
No ja tylko teraz to czeka, czy mam przylecieć, żeby się wyrobić.
No przyleć sobie J C B, sześćdziesiąt lata, tira postaw na poprzyczu, yy, załadujesz J C B i kipniesz raz na ten. Na J C B się...
A tira i pojedziesz.
Nie, tira, dobra, no poczekaj, teraz, teraz to przylecę.
Dwa, dwie ciężarówki.
Jak on stoi ten tir? Na środku czy jak?
Na środku drogi.
To już go biorę. Chcę go tutaj do pobocza postawię.
Zaparkował.
Wiecie co? Tak jak mówiłem.
Ile procentów?
Ja mam dwadzieścia pięć.
No ja już trzydzieści.
Tak jak mówiłem.
Co to pole jest?
Nie, wydawało się, że jest takie wielkie.
czterdzieści.
Chociaż podejrzewam, że na pięciu tirach się nie zmieści. Mati?
What?
Pytanie za milion punktów. Czemu ty nie masz tego rozłożonego kombajnu?
Mam?
Nie masz. U mnie nie ma.
Zbiornik rozłóż.
To mam rozłożony.
Pokaż na chwilę.
Masz. U mnie jest rozłożone.
Ej, ale... Bo jakbym miał zamknięte, to by nie ten, nie mógł kosić.
No.
No właśnie. I co jest?
<laughs> Ja, czy wszystkie kombajny były rozłożone?
Ale zbugował nam się kombajn.
To...
No.
Dobra, odejdź.
Jak wczoraj przyczepy, ta? Ze zbożem.
Tak, ale kombajn się tak zbugował, że jego kombajn jest złożony. No trudno.
Dobra, no że ja będę mniej sypał.
Ja widzę, jak ma ten. Z tyłu normalnie mu napierdziela, rozłożone, ale ten. Kosz ma złożony.
My to na cztery razy weźmiemy, albo mniej.
No.
Na cztery. No może.
No, no zobacz. No koło?
Ej, ale wiecie co? Do dupy wjechaliśmy. Trzeba obrócić się w tą samą stronę. O,
Aha.
No.
wiesz, Mati, zobacz jak... Kiełpik, obejrzyj się, zobacz jak Matiemu zboże wyłazi.
Gdzie? No ja mam normalnie przecież.
A ja widzę, że ci wyłazi taki trójkąt.
No.
Lol.
Ile wy macie procentów?
sześćdziesiąt pięć.
No, ja słucham.
siedemdziesiąt pięć.
O kurwa, i jak ja się mam tu wyrobić?
O Boże. Ej, Jurek, jak przyjedziesz i zobaczysz Matiego zbiornik, to naprawdę.
Toć widzę go i się śmieje. Przecież zobacz, kto ci trąbi.
Widzę, słyszę. Albo po prostu zresetujesz ten kombajn, sprzedasz i kupisz go i przyjedziesz samym. Opróżnisz go i po prostu.
Poczekaj, zaraz go wyłączę i może ja muszę go wyłączyć.
Nie wiem, no ale to beznadziejnie wygląda, także trzeba będzie sprzedać i go kupić jeszcze raz.
<laughs> Aha, no bo to jest zboża ile.
A widzisz teraz?
No ale nie no, ja widzę normalnie, ale no jakby, jakby normalnie to zboża by cię źle by było.
Mati stówka?
Tak.
To ja jeszcze dalej pojadę. Mm. A nie, nie.
Rozłóż, stój tam, stój tam, stój tam. Stój, Mati!
Stanę tak, żeby Kaziu przejechał od tamtej strony.
Posuń się trochę, tak, o.
Już.
Ej, on się nadsypać nie może.
Ale dlaczego nie mogę sypać?
Mówiłem, że się zbugował kombajn.
Ja dziękuję. Patrz, stój, nie wierzę w kukurydzę tym headerem. Aj kurde, za burtę sypiesz, takie ciśnienie.
Nie no, to Mati musi zresetować sobie.
Nasuń się.
No X-em się otwierało kombajn, no nie?
Mati, wyjdź z niego. Wyjdź z niego.
Oczepię i poczepię tego header.
Ale to weź Mati, nie, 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 to nic nie da, weź go Mati odczep. Header?
To jeszcze raz podjadę, może coś się odbuguje czy nie.
Nie, raczej kombajn się cały zbugował. Dobra, o, o, odczep header i ten, wysiądź Jurek, sprzedaj go i kup jeszcze raz.
Dobra, dupa. Dobra, zaraz przyjadę tutaj nowym. Będę miał nowego, bo że macie motogodziny narąbane.
Dobra.
Dobra, kupuj mi, dobra już.
Justyna przyszła, będzie na odcinku.
Pozdrów.
O, pozdrawiam.
<laughs> Ja też.
Mogę Justyna kamerkę obrócić do ciebie?
Ale patrz, sam się otwiera. O, teraz mam X, ale jak... A to na co mi sprzedawałeś header? Bym sobie tamten, ten.
No właśnie. Gorzej jakbyś Jurek sprzedał któremuś z nas. Dobra, Jurek, leć sobie po ten.
A co? Nie da się.
Po
O.
Poczekaj, ja najpierw tego to wysypię, bo mam siedemdziesiąt procent.
ciężarówki. Justyna, ja ci zaraz to przyniosę. Goń. <laughs> I co z tego goń? No i idź Justyna już spać, jest późna godzina, jutro do szkoły idziesz.
Plecak musisz spakować.
O, plecak musisz spakować.
Książki przełożyć.
Nauczyć się.
O kur...
Nie wiem, jesteś już czego. Ale spierdalaj.
Ja, ja to równo przyciąłem się, co?
Muciłbym. Mm. Jadę mucić, panowie.
Mati, wjeżdżaj w to, co wyjechane było.
A w co?
W to miejsce.
A w moje miejsce?
No.
O, teraz mi się składa i rozkłada kombajn pięknie, prawda? Zatem to ja nie wiem, co to, to, to.
Co, ej, ale ja nie wiem, co tu się stanęło. Na, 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 na.
O, o. No nie wierzę, ej, tej.
Wiecie co? A ja nie wierzę w to, po prostu włączam F dziewięć. Duszę to F dziewięć, nagrywam i automatycznie ziewam.
Jo, a mnie wszyscy wołają, że mam kończyć na kompie, nie? Zawsze tak jest. Tylko włączyć nagrywanie, zawsze tak jest.
<laughs> Justyna, przynieś mi butelkę picia.
No ze zejść z komputera, a nie kończyć na komputerze.
Dobrze.
Jadę.
Skończę odcinek, już idę.
No dokładnie, ja też idę.
Ja też.
No jeszcze z jakieś dziesięć minut.
No, tak mówiłem też.
Co jest, no? Spadaj, nie będę kończył przez siebie odcinka.
I na tir...
Co nie, ludzie?
Na tirze mam pięćdziesiąt procent, nie?
Kurczę, najgorsze, że nie wiem, jak ja teraz mam kamerkę ustawioną. Przesuwam ją
Jesteś na polu, czy nie?
Ile macie procentów?
Kiełpik sto.
Dwa.
O Boże, już jadę.
Ja dzisiaj nie piłem.
A jeszcze kółka nie zrobiliśmy, ty i drugi zbiornik.
A ja wsiadłem dopiero do tira, nie?
No.
Zdążyłem do drugiego tira wsiąść, żeby nim przyjechać.
No.
Chłopacy, szybko coś noc dzisiaj zapada, to wiecie, tam trzeba światło pozapalać niedługo.
Hmm? Chyba cię cycki swędzą. Ale przynieś mi picie. Przyniesiesz mi picie?
Ale kogo, mnie czy Justyny?
Tak.
Jak ty, Jurek, masz cycki, to pozdrawiam bardzo serdecznie.
Dobrze.
No właśnie nie mam, ale wiesz, tak zawsze na mnie woła, nie?
No ta.
No na ciebie też, więc wiesz.
Nie no, Justyna tu siedzi, bo wczoraj, co chłopacy byli, mieliśmy małą libację i tak wyszło, że od niej stolik wziąłem, bo ja u siebie stolika nie potrzebuję, bo no, no po co mi stolik jakikolwiek.
No.
No i stolik taki wzięliśmy, że tam, żeby piwerko postawić czy coś tam innego, jakiś inny prowiant. No i ten, i tak wyszło, że jak wyszło, że no ten stolik nadal u mnie stoi. Ale nie wiem, czy warto to zabierać, bo znowu pewnie chłopaki przyjadą, więc... Dobra, to już kiełpik dalej ci nie pomogę. Już nie zmieszczam.
Teraz to jeszcze raz.
A żeś zdążył złożyć ten header, ci powiem.
To było wymierzone wszystko.
Ja tam było wymierzone.
Mm. On by pozrywał już.
Na fuksie ci się przypomniało.
Nie.
Ja nie, wcale.
Jok, ale, ale, ale ja o niczym nie wiem. Halo, halo. Mówiłem, że z kukurydzą będzie zwała.
Choć ja tego tira jednego nie przeprowadzę w ogóle.
Czekaj, bo odjechałem za daleko.
Mati, jak dojdziesz do końca, to stań, to cię zaraz dosypiesz do końca. Mnie.
Okej.
I zaraz tir będzie pełen, nie? Aj, kur...
Ja mam pięć ton.
To, to zawieziesz, to będzie... Justyna? Ej, ona mi przyniosła to picie, czy nie?
Nie.
Nie.
Ej, ale teraz chyba wcho... Albo mam déjà vu. Ale jestem głupi, przecież tu piwo stoi.
O Boże, co za idiota.
<laughs>
Od wczoraj?
I...
Czy przed...
Od soboty. Jeszcze połówka stoi.
Wiesz,
Mm.
O, Mati, flaszkę ci oddam.
Dobra.
Tam ci pełno.
Tam grube libacje były.
Nie no, Mati nie chcę, bez przesady.
Mm.
Ale no w sobotę.
Na sobotę? Okej.
Bo teraz dwie.
Justyna, daj mnie to tu. Daj mi to, Justyna. Bo nie zaniosę ci tego stolika. No daj tu, no. Dawaj to. Tylko nie właź w obiektyw. Liczę do dwóch. No.
Raz, dwa.
Ty Kasia, aż tak do daleko możesz liczyć? Umiesz liczyć tak daleko?
No, no, no więcej mnie nie naumieli. No, ale nie, nie było ten... Stopera nie puszczałem specjalnie, żebyś ty miała czas.
Teraz przez cały odcinek będę siedział się z nią kłócił, nie?
No bo mnie drażni.
Jarek mi się wkleić do akcji.
Nie, jo, zamknij się. Nie denerwuj mnie.
Ty.
Dobra, easy. Już sobie poszła.
O, pełno mam, guys.
No mówiłem, żeby się wysypał. Nie, nie wysypie się. Jedź. To będzie stał. Jak w tym czasie co stoisz, możesz mi tira białego przyprowadzić.
Dobra.
O, Mati przyprowadź mi.
Tego białego.
No, tam weź się te potepa i zobaczysz, gdzie on stoi.
A ja nie wiem, po co ty objeżdżasz, Jurek, dookoła. Zobacz w tą stronę.
Ale gdzie jest ten? Ten tir?
Juruś.
Już jadę, już, już. Dobrze mi... A, tu miałem... A wy tu już jesteście?
No. Ja też już mam pełno.
Ja się tu nie spojrzałem w ogóle.
Dobra, my już na ten, sypniemy najwyżej na tą.
Na tira.
Tego tira?
Kurwa, pewnie nie dojadę. Nie dojechaliśmy, lol. Weź
Nie.
Nie.
Jurek po trawie kawałek. Prawą stroną po trawie.
Którego ty chcesz tir, żebym ci przyprowadził? Tego?
Białego.
Białego.
A tego?
Kiełpik trzeba było cofnąć, no gdzie ja tam wyjadę?
Czemu tu wstecznego nie ma?
Aha, no tak, bo dwa tiry kupiliśmy, lol, no rzeczywiście.
Czytałeś komentarze, a co to są silniki i to jest grupa w ogóle
Kiełpik? Kurwa.
Dawaj.
Fendta i Maseja i w ogóle Valtry. I Challengera.
Nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi.
No było w komentarzach, nie czytałeś?
Czytałem, ale nawet nie, nie, nie wiem, o co chodziło z tym.
Jestem.
Postaw go jakoś tam ładnie. Tylko tak do strzałką do wyjazdu.
Tak, no bo jak powiem, żebyś wyjechał.
Kiełpik, nie wiem, czemu tak stanąć. Jurek wjechał pomiędzy nas i już obaj byśmy byli wysypani.
No mówię.
Już ci odjeżdżam.
No i jeszcze ja bym był wysypany.
Mistrz kombinator. O, sfera.
Jurek. Zresztą ja pierdolę. Jurek, jedź w prawo twoje.
Dawaj, mnie tu rozładuj.
Ściągnij, Jurek, tu ze mnie, zaraz ci powiem ile, ale ma ciężko Jake'a, co?
No, nie dźwiga się w ogóle.
Dobra, stój.
No widzę jak mam stać właśnie, żeś mi nasunął.
Cicho, tylko zrzucę tu ci z dwie tony i... Dobra, leć po tamtego. Ja już tu dojadę sobie do końca.
O jak dojedzie ta Jake'a, bo się tak zbiera, że...
Wejdzie na tira kliknij.
Jayka to jest najszybszy.
Właściwie mogłem się odwrócić. Po prostu będę się odwrócę.
Powiem ci, że ona słaba, tak się kurde wolno zbiera.
No bo jak ma takie przełożenia, no to pewnie, że, że ciężko ma się bujnąć.
I chłopacy, odwróćcie się, żeby rurami na zewnątrz było. Mati, ty już jedź se rurą tu na zewnątrz.
Mhm.
O, poczekaj za chłop... Kur.
Opuść sobie ten.
Co?
O, zaczep.
Zaczep.
Da... Czekaj.
Na, na prawym tym.
O no i teraz będzie się trzymało, teraz będzie normalnie przyspieszał.
A, to dobra. Ja nie wiedziałem, że ona ma tę funkcję w ogóle.
Ma.
No.
No,
Jurek, musisz sobie dosypać tego z tyłu. E, z przodu, tira.
Światło pozapalajcie.
Wow, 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 wow. Dedek nie daje rady.
Jak światło zapalisz?
No.
Nie, ja lagów nie mam, jak światło zapalę.
ja też nie.
Ja też nie mam.
A jestem na tym szybkim necie, ale miałem laga jednego takiego, nie wiem co to się odpieprzyło.
Bo wszyscy naraz zapaliliśmy światło.
A może?
Możliwe.
Ja nie.
Mati, wiesz, że jedziesz z nimi na ten, na czołówę?
Ma, ty miałeś jechać w drugą, Pipko. Kiełpik, mijasz.
Dobra, już spokojnie.
To pojadę ten. Pleczniagi.
Kiełpik w prawo, to bierzesz. Chcę byś była blisko. Mm-hmm.
Wiesz, że akurat ta piosenka u mnie leciała?
A to inaczej leciało.
Ale Jurek, ty nie słyszałeś naszej wersji.
No nie.
Ha.
No to ci zaraz puścimy.
A no to widzisz, nasza wersja jest lepsza.
No ja nie puszczę, bo mi się wyłączy.
No to później ten.
Wiesz co, no ja ci zaraz to zaniosę. Zaniosę jeszcze pięć minutek i tak.
Ja bym to puścił, ale trochę późno jest.
Nie puszczę, ja to włączę zaraz.
Ale co, wy przerabialiście, czy co?
Nie.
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 Ze dwu na chwilę.
Albanii nam przerabiali.
Aha.
Dobra, wróciłem, powiedziałem parę słów do słuchu i poszło sobie.
Na nagraniu Z W zrobi się.
No.
No co to?
A ty wiesz, jakie miałeś szczęście z tym odpalaniem, że tam cześć, siemanko, nie? Akurat ja wróciłem do słuchawek. Bo byłem...
A gdzie żeś poszedł?
Ja to, ja mówiłem Z W i poszedłem gdzieś z kimś pogadać, nie? Przychodzę, a ten cześć, siemanko.
To ja nie słyszę, nie wiedziałem nawet, czy ty jesteś na Z W.
No mówiłem, że jestem Z W, a ten patrzy, odpala, nie patrzy się.
Nie no, stałeś, patrzę, wszyscy się koło ciebie ustawili. Wiesz, są wszyscy, no to dobra, jedziemy.
O, do pełne do busa nie wyrzuciłeś jeszcze?
No, przednia pełna i tylnia do połowy.
Oho. To z tobą pojadę na drugim zestawie.
No tak, pojedzie zaraz za mną.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Czemu świateł nie ma zapalonych?
Mam. Tak samo u ciebie nie widzę, że są zapalone, tylko widzę takie
Znaczy, ja tobie widzę, że takie, takie są te, takie dziwne.
smugi.
O.
No, a u mnie było zapalone i teraz nie jest zapalone. Ale to też powinni dopracować, że te światło na multi powinno było widać.
No, u wszystkich widać, a nie tylko takie, takie plamki, że coś tam świeci.
Macie pełno?
O.
No, ode mnie zsypał się już.
To poczekaj, to ja... Aha, dobra, to nic.
A co?
Nie, bo jak to mi się zawrócił i pojechał w drugą stronę.
Jurek, musisz cofnąć, ja zajadę.
Taki kawałek, ja sobie stówę.
Ja mnie w ogóle zlagowało.
Cię rzucę.
Przyczepa.
Przecinamy to i kołujemy ten kawałek, czy jak?
Będziemy stać i... Czekaj, będziemy stać i wysypywać się, nie?
Mhm.
Przecinać chcesz, Mati?
No nie, no tutaj ten kawałek, będziemy tak jeździli po taką elkę.
No to przed. Przedni. Ale w którą przecinasz?
No wzdłuż.
No dobra, dawaj.
Tamtą, aha, dobra.
Tak mamy, ja już mam stówę.
To żeś przeciął, pewnie w środku gdzieś stanąłeś.
Czekaj, ja się odwrócę.
Nie, nie, przecież nie zacząłem nawet przecinać, co ty.
Co, już pełen jesteś?
Jak tu Kaziu to wieź, to od razu w mój rządek, bo zanim on tu przyjedzie, to będziesz już chciał dalej. Cofnę i tak, nie ma co robić. No i wyjedź, jak to teraz zetniesz tu po skosie, to wyjedź i jedź tam. Będzie git.
Dojdziesz do końca, to stań, to się wysypiesz do końca.
Wytnij to po skosie i jedź tam. Chodź tu.
Ty byś była blisko. Wiesz. Nie, nie śpiewam tego, jak to leci.
Ja bym zaśpiewał, ale się trochę cykam.
Nie no, na YouTube takie rzeczy. Dobra, Jurek, tam będzie pełno jak coś?
Gdzie pełno? Poczekaj za mną jeszcze, zaraz ja z tobą polecę.
No dobra, no bo ja tu jeszcze mucę sobie. Ale zaraz wyjadę na bok i ten. I będziemy wtedy Z W. Z W, no, Z W, no kurde. Wywiozę z tobą, no i będziemy kończyć.
A no nie wysypałeś mnie całego, chodź tu.
No pełen jestem.
Drze gębę na niego, chodź tu. <laughs>
No chodź, no nie denerwuj się, no chodź.
Teraz on na nią wchodzi jeszcze mało. Ale miączy.
To zobacz, co się zaraz będzie działo, nie?
To co, to dosypię już dupa.
Wiesz jak nim buja?
A ty akurat obracałem nie w tą stronę kamerę i, i nie mogłem cię znaleźć.
O, teraz ten zakręt. Jak leci przyczepa?
Podejrzewam, że nie dojadę do końca.
Aha.
Ale fajnie cicho w tym. Tylko słychać jak te zwierzaki sobie cyk, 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 cyk.
Ale tak fajnie ten, nie? Jak jest pasz północ i my tniemy kukurydzę.
No.
Północ jest?
Tak.
O.
No północ jest.
Pół do pierwszej.
Zajebiście.
Która minuta?
Dobra, pełno.
Fajnie to wygląda, nie?
dwudziesta druga, także zaraz kończymy, jeszcze jadę z nim wywiozę zboże, yy, no ziarno. O Jezu, ale jeszcze fail na koniec.
A co?
No przejechałem przez dwa rządki kukurydzy, bo się skończyło.
To dosyp tego tira, bo on jest pełen. Ten drugi. Ten twój, biały. No już.
No to góra nad dół.
Pożycz mi panie kombajna.
A co jest?
No tamtego już mam pełnego.
No to weź se tego. Jake'a.
No tak, no to wysiadaj.
Jake'a se weź.
A, no tak. Albo wyjdziecie, no jo. I po i ta.
Będzie sypać? Dobrze.
Jo, ta.
Dobra.
Ale przybywa.
Ale będzie ciężko.
No ja no powolutku normalnie na jedynce wyjechałem. Nic nie jedzie, nic.
Wow.
O kur.
Jopik, stój, to cię rozpakuję.
Trochę ściąłem. O chłopie. Jak ciężko.
No, pod tą górkę dwadzieścia dwadzieścia cztery ledwo.
Ja dziewiętnaście ciągnąłem.
Co ja na kierunku jadę? Wyłączam szybciej. Nie wyłączyłem. O, tu z górki, ale też ma ciężko się płynąć. trzydzieści. Ten mnie zostawił w piździec.
Chłopie, jak nie miota. I o kur...
No widzę, że cię miotło galęci. O, pociąg jeszcze jechał. Jedziesz, czy co jest?
Tak, bo...
Ja słyszę po twoim internecie. Oho, Jurka znowu wywali.
Pewnie.
Ty no, on skręcił w jedno miejsce i jedzie prosto cały czas.
Już teraz nie.
A tak. No.
Jedź, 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 jedź. Bo ja ci ciągnął długimi.
Co to tam na dole mnie grandzi?
No jak go już...
Kogo cię kręci? Już się wywaliło.
O, wywaliło Jurka.
Wywaliło cię.
Dobra, to tylko ja wiadę rozładować, będziemy kończyć. Już nawet przez wagi nie przejeżdżam.
Dobra. Tak więc ludziska, dzięki za oglądanko, zostawcie łapeczkę, suba. Jak co wolicie, udostępnijcie, trzymajcie się, do jutra, na razie.